Bardzo się cieszę, że nigdy mnie nic takiego nie spotkało. Na planach, w których brałam udział, zawsze była taka naprawdę bardzo przyjazna atmosfera. Śmieję się, że taka no, prawdziwa rodzinka. PL na przykład o tym mówiąc. Chociaż oczywiście grałam w różnych produkcjach, ale każdy wspominam naprawdę dobrze. Ale wiadomo, w rodzinko miałam związek najdłużej i to była taka moja druga rodzinka naprawdę. Więc nie było tam nigdy żadnych przykrych sytuacji. Zawsze wszyscy byli nastawieni pozytywnie, pomagali ewentualnie, bo wiadomo, byłam wtedy no, dzieckiem w sumie. Więc na szczęście było zawsze wszystko dobrze.
A jeśli chodzi o wiadomości na Instagramie, pojawiły się od, nie wiem, starszych osób?
Wiadomo, że czasami się pojawiają tam, ktoś tam pisze jakieś, nie wiem, zaproszenia, znaczy dostaję też takie śmieszne w stylu ej, robimy imprezę tego dnia, adres, tutaj przychodź. Wiadomo, że nie wszystkie wiadomości, które dostaję, są jakieś no, nie święte, ale na szczęście też to nie przekroczyło granic takich.